Nazywam się Rafał Bartoszewski. Przez całe swoje życie mieszkałem w mieście, ale zawsze wiedziałem, że to, co najlepsze i najważniejsze, jest poza nim. Właśnie dlatego chcę was zabrać bliżej natury. Zima. Cisza i spokój rzadko zakłócane są przez wiatr, a jeszcze rzadziej przez jakieś zwierzę. Słychać śnieg i lód pod stopami. Zimą liczba napotkanych w lesie zwierząt jest zdecydowanie mniejsza niż latem, to oczywiste. Część gatunków nie jest w stanie znieść niskich temperatur i kończy życie wraz z nastaniem pierwszych mrozów, a duża część ptaków odlatuje na południe. Są też zwierzęta, które spędzają u nas zimę, ale wciąż ich nie widzimy, ponieważ zapadły w sen zimowy. Nie u każdego wygląda on jednak w ten sam sposób. Niektóre gatunki zapadają w letarg, podczas którego procesy życiowe są stosunkowo nieznacznie spowolnione. Inne z kolei zapadają w hibernację, podczas której funkcje życiowe organizmu są bardzo mocno spowolnione. Przerwanie hibernacji może być dla zwierzęcia naprawdę niebezpieczne, ponieważ wybudzenie się, a następnie ponowne zapadnięcie w sen to duży wydatek energetyczny i poszczególne osobniki mogą już nie być w stanie zasnąć po raz drugi. Inaczej wygląda to w przypadku letargu, z którego zwierzęta wybudzają się co jakiś czas. Takim lekkim, przerywanym snem zasypiają na przykład borsuki. Znam tę borsuczą norę, dlatego tutaj właśnie umieszczę fotopułapkę. Niech wisi przez tydzień, a po tym czasie wrócę tutaj i zobaczymy, czy coś się nagrało.
Wróciłem po fotopułapkę jednak trochę wcześniej. Po pięciu dniach, ponieważ e, teraz będę wyjeżdżał i te temperatury dość mocno teraz spadają, więc martwię się o sprzęt. Zobaczymy, czy coś jest już teraz na nagraniach. O! A, chciałem powiedzieć, że baterie padły, ale nie, nie padły. Okej, czyli, czyli będziemy mogli zaraz przejrzeć nagrania, tylko zdejmę, zdejmę fotopułapkę. Opa, dobra. Dobra. Zimno. Aktualnie jest chyba około minus trzynastu stopni, więc jedenaście, trzynaście, coś koło tego. Okej. Sprawdźmy to. Eee, co tutaj się naciska? O, dobra. Okej. Eee, borsuki się jednak nie nagrały, to jest jedyne nagranie, jakie udało się zrobić. Eee, czyli albo nie wychodziły na razie w ciągu tych ostatnich pięciu dni, albo może wybrały inne wyjście z nory, bo jest ich tutaj około jeszcze czterech albo pięciu. Eee, jeszcze zobaczę, czy przy innych wyjściach widać jakieś świeże ślady. No i co? Będę wracał. Będzie trzeba spróbować innym razem zostawić fotopułapkę albo w tym samym miejscu, albo w innym. Być może borsuki wtedy się nagrają. Opa. Ojejku. Żadnych tropów borsuka.
Cały czas myślałem o borsukach, e, nagrał się jenot. E, powiem szczerze, że było to zaskoczenie, jenota się nie spodziewałem, e, ale jest to ciekawa obserwacja, ponieważ jenoty, podobnie jak borsuki, zapadają w sen zimowy. Są wyjątkiem wśród psowatych. E, ponadto, podobnie jak borsuki, mogą, mogą się z tego snu zimowego wybudzić w czasie cieplejszych dni, po to, żeby na przykład gdzieś pójść i, i coś zjeść, pożywić się. E, co więcej, okazało się, że jenoty mają największe szans- szanse przeżyć zimę właśnie wtedy, kiedy zimują w norach borsuków. Część zwierząt możemy wciąż zobaczyć w czasie zimy. Jeśli ziemię pokrywa śnieg, niekiedy można je wytropić dzięki śladom, jakie w nim zostawiają. Każdy gatunek ma swoje strategie przetrwania zimowych miesięcy. O, jest zimno, a za mną są sarny. E, zwierzęta te doskonale pokazują chyba najbardziej oczywistą strategię radzenia sobie z wilgocią i mrozem. Jest to zmiana futra z letniego na zimowe. Futro zimowe zbudowane jest z dwóch warstw. Warstwa zewnętrzna składa się z włosów dłuższych, sztywniejszych, a wewnętrzna to delikatne, gęsto ułożone przy ciele włosy, doskonale zabezpieczające przed zimnem. Futro zimowe ma też inny kolor niż futro letnie, co najczęściej związane jest z tym, że pomaga lepiej pochłaniać energię promieni słonecznych. Stanowi też lepszy kamuflaż. Ja jednak mam nadzieję znaleźć również dużo mniejsze zwierzątko, którego strategia przetrwania jest dużo bardziej wyjątkowa. Idę do konkretnego miejsca, choć nie wiem, czy uda mi się znaleźć tam zwierzę, którego szukam. W terenie nie jest łatwo odnaleźć małe zwierzątko, a to, którego teraz szukam, jest wielkością zbliżone do myszy. Eee, idę do miejsca, gdzie już raz kiedyś obserwowałem, ale nie wiem, czy w dalszym ciągu można je tam zobaczyć, ponieważ zwierzęta te nie mają jakiegoś konkretnego miejsca, z którym byłyby związane. Eee, muszę po prostu iść i cierpliwie się rozglądać, nasłuchiwać. Być może w pewnym momencie zobaczę ryjówkę.
Ryjówki mają na tyle szybki metabolizm, że muszą prawie nieustannie jeść. Jeśli zrobią sobie przerwę choćby na kilka godzin, umrą z głodu. Zimą jednak trudniej jest znaleźć pożywienie. Aby przetrwać ten trudny okres, ryjówki się kurczą. Zmniejsza się masa ich narządów wewnętrznych i to do tego stopnia, że zimą mają nawet o dwadzieścia do trzydziestu procent mniejszy mózg. Kurczy się również ich szkielet. Ryjówki mają zimą mniejszą czaszkę, skraca się nawet ich kręgosłup. Jak to się dzieje? Część tkanki kostnej wchłania się, a na wiosnę ponownie odrasta. Ryjówki mogą dzięki temu pobierać nieco mniej pokarmu, ponieważ ich organizm ma mniejsze zapotrzebowanie na energię. No niestety, tym razem chyba jednak nie uda mi się ich znaleźć. Eee, szkoda, ale <laughs> niestety było to do przewidzenia. Eee, to naprawdę trudne zadanie. Kurczenie się szkieletu to ciekawy pomysł, jednak taki sposób na radzenie sobie z zimnem nie sprawdziłby się w świecie bezkręgowców. One musiały wypracować swoje własne metody. Jest zima. Dzień jest krótki i ten dzień właśnie się już kończy. A na potrzeby filmu zakończmy też tę zimę. No to chodźmy. W hemolimfie owadów aktywnych zimą możemy znaleźć na przykład cukier trehalozę, która sprawia, że płyny ciała bezkręgowca zamarzają dopiero w temperaturach znacznie poniżej zera stopni Celsjusza. Przede mną rusałka żałobnik, motyl, któremu udało się przetrwać zimę. Bezkręgowce potrafią tego dokonać na różnych stadiach rozwoju w zależności od gatunku. Może to być jajo, poczwarka, gąsienica albo imago, czyli postać dorosła. Ten motyl przezimował w formie dorosłej. Ale jak tego dokonał? Otóż wcisnął się w jakąś szczelinę w korze czy w stercie gałęzi i tam zapadł w sen zimowy. W tym czasie w jego krwi, czyli hemolimfie, wzrosło stężenie glicerolu, który zapobiega powstawaniu kryształków lodu, a tym samym zamarznięciu owada.
Podobne rozwiązanie mogą stosować na przykład ślimaki winniczki, w których hemolimfie wzrasta stężenie glicerolu i glikogenu. Ten pierwszy chroni je przed zamarzaniem, a drugi jest cennym źródłem energii, które pozwala przetrwać okres, gdy ślimaki nie mogą żerować i jest niezbędne w czasie wybudzania się z hibernacji. Teraz, gdy nadeszła wiosna, wszędzie wokół widać ruch i słychać, że zwierzęta są aktywne. Zima jednak, pomimo pozornego spokoju i ciszy, również tętni życiem. Niektóre gatunki są w stanie przetrwać tę porę roku aktywnie, a inne ją przeczekują. Wszystkie one mają swoje własne, niesamowite sposoby, aby tego dokonać.